Wczoraj runął częściowo wiadukt przy ulicy Monte Cassino w Koszalinie. Zdarzenie miało miejsce około godziny 16. Pojawiły się tam oczywiście wszelkie służby, w tym między innymi dyżurny prokurator. Wczoraj prowadzono oględziny tego miejsca zdarzenia z udziałem specjalistycznego sprzętu. Ustalono, że nie zginęła żadna osoba i nikt nie został poważnie ranny. Skutkiem bezpośrednim runięcia jednej z nitek wiaduktu jest natomiast zniszczenie mienia. Jeden z samochodów zaparkowanych przy ulicy Batalionów Chłopskich jest całkowicie zniszczony. Do tego zdarzenia doszło w trakcie prowadzenia robót rozbiórkowych. Jest to inwestycja, która się właśnie rozpoczęła. Ona polega na wyburzaniu starego wiaduktu i wykonawca te roboty przeprowadzał. Początkowo odkuto jedno z przęseł po stronie zachodniej, na nitce południowej. Następnie ciężki sprzęt wykonawcy przemieścił się na nitkę północną, aby odkuć jedno z przęseł. Kiedy odkuwano to właśnie przęsło, nagle cała nitka północna zaczęła się rozkruszać, walić i ostatecznie runęła w dolinę rzeki Dzierżęcinki. Wiadukt po stronie północnej zapadł się całkowicie, między innymi części konstrukcji starego wiaduktu upadły na ulicę Batalionów Chłopskich. Po stwierdzeniu tego w prokuraturze rozpoczęto czynności i przeprowadzane jest śledztwo celem stwierdzenia, czy nie nastąpiło wyczerpanie znamion przestępstwa, które polega na sprowadzeniu zdarzenia powszechnie niebezpiecznego. Zdarzenie powszechne niebezpieczne następuje wtedy, kiedy zagraża ono życiu lub zdrowiu ludzi bądź mieniu w znacznych rozmiarach. I mamy w przepisie artykułu 163 wskazane przez ustawodawcę, że takim zdarzeniem niebezpiecznym może być także zawalenie się budowli. Bez wątpienia wiadukt jako konstrukcja drogowa jest tego rodzaju budowlą. Obecnie, proszę Państwa, mogę powiedzieć, że po wykonaniu oględzin przystąpiono do przesłuchań świadków. Przesłuchano w charakterze świadków kierownika budowy, kierownika prac rozbiórkowych. Przesłuchano także w charakterze świadków operatorów dwóch koparek. To ten ciężki sprzęt, który pracował wówczas na wiadukcie, a także panią, która w wyniku zdarzenia utraciła całkowicie zniszczony samochód.
Ponadto przesłuchano także pierwszych docierających na miejsce zdarzenia policjantów, a to w tym celu, aby od nich dowiedzieć się, czy w momencie, kiedy już interweniowali, nie widzieli przypadkiem osób, które znajdowały się w okolicach wiaduktu, a tym bardziej pod tym wiaduktem. Jeden z policjantów podał w toku przesłuchania, że rozmawiał z osobą, która tam wówczas na miejscu zdarzenia była i zapewniała go, że nie dostrzegła żadnych osób znajdujących się pod wiaduktem. Oczywiście wszelkie materiały, które internauci na temat tego zdarzenia zamieścili, będą zabezpieczane przez policję, o czym już w tej chwili mówię. Proszone są także osoby, które w tym czasie znajdowały się w takich miejscach, w niedalekim oddaleniu od wiaduktów, które mogą ewentualnie być świadkami, aby można je było zapytać, czy przypadkiem nie widziały jednak tam przebiegających, przejeżdżających osób. Mamy do czynienia z sytuacją dosyć niezwykłą, bo do całego zdarzenia dochodzi na budowie, a w związku z tym będziemy również sprawdzali sposób przygotowania tej budowy i sposób wyznaczenia terenu budowy. Wydaje się to być to niezwykle ważne, gdyż ta skomplikowana inwestycja ma różnego rodzaju harmonogramy i różnego rodzaju plany. Jednym z elementów tej dokumentacji jest oczywiście plan rozbiórkowy, z którym będziemy chcieli się zapoznać naprawdę szczegółowo. Chodzi oczywiście o kwestię wygrodzenia terenu i zapewnienia bezpieczeństwa osobom, które w pobliżu tej budowy mogły się znajdować. Kilka dni wcześniej wszyscy koszalinianie uzyskali informację, że część ulic w pobliżu wiaduktu będzie zamknięta, wyłączona z ruchu drogowego. I to także będziemy sprawdzać, o zamknięcie których ulic występowano, jak przewidywał zamykanie tych ulic harmonogram. Wiemy już dzisiaj, że ulica Batalionów Chłopskich nie była wyłączona z ruchu i to jest główny element, który nakazuje nam przeprowadzenie śledztwa właśnie w tym kierunku, czy nie doszło do stworzenia tego właśnie zdarzenia powszechnie niebezpiecznego. Tak jak powiedziałem, oparciem dla wszczęcia śledztwa jest przepis artykułu 163 Kodeksu Karnego. On ma tam oczywiście kilka form popełnienia tego przestępstwa, zarówno umyślną, jak i nieumyślną. Formy polegające na tym, że doprowadzono do śmierci bądź zranienia osób i ewentualnie też sytuacje, w których na szczęście do tego nie doszło. Podkreślam jeszcze raz, że dotychczasowe wyniki prac policji i prokuratora wskazują, że nie doszło do śmierci i nie doszło do zranienia żadnej osoby. Właśnie musimy sprawdzić. Obecnie przejmowana jest dokumentacja całej inwestycji. Ta dokumentacja znajduje się w dwóch miejscach, u inwestora i u wykonawcy.
Będziemy chcieli tę dokumentację przejąć w obu tych miejscach, porównać ją ewentualnie, czy nie doszło do sytuacji, w której być może część dokumentacji nie była przyjęta, a potem sprawdzać harmonogramy robót, bo tutaj oczywistą rzeczą jest, że w pewnym momencie tej inwestycji na kimś musiał ciążyć obowiązek występowania z wnioskami o zgodę na nową organizację ruchu i to będzie jednym z głównych przedmiotów śledztwa. Prokurator, który przeprowadzał oględziny, poinformował odpowiedzialnych kierowników prac remontowych i kierownika budowy, że w tej chwili powinni wstrzymać wszelkie prace w obrębie wiaduktu i w jego okolicy. Natomiast prokuratura jest zdania, że do wznowienia prac rozbiórkowych i ewentualnych dalszych inwestycyjnych powinno dojść dopiero, gdy wypowie się na ten temat uprawniony organ. Myślę tu oczywiście o nadzorze budowlanym, ponieważ inwestycja jest dosyć skomplikowana, to zapewne Wojewódzki Inspektorat Nadzoru Budowlanego będzie również w tej sprawie musiał zająć stanowisko. My natomiast wstrzymujemy te roboty z tego względu, że jeszcze dzisiaj powtarzane są oględziny. Wczoraj z uwagi na niesprzyjające warunki, zapadające już ciemności, te oględziny były wykonane, ale dzisiaj jeszcze zostaną powtórzone. Potem plac budowy w zasadzie będziemy mogli przekazać wykonawcy, ale chcieliśmy zawarować sobie tę możliwość, że organy nadzoru budowlanego ponownie się w tej sprawie będą wypowiadały. To one są uprawnione oczywiście, a nie prokuratura. Prokuratura natomiast będzie prowadziła śledztwo, oczywiście korzystając z pomocy tych fachowców. Mówię o przedstawicielach nadzoru budowlanego. Gdybyśmy mieli do czynienia z umyślnym spowodowaniem takiego zagrożenia, ustawodawca przewiduje tam maksymalną możliwość wymierzania kary 10 lat pozbawienia wolności. Gdyby natomiast do takiej sytuacji ktoś doprowadzał nieumyślnie, to wymierzana kara maksymalna byłaby w granicach do 5 lat pozbawienia wolności. Nie możemy dziś jeszcze jednak, proszę Państwa, powiedzieć, że dotarliśmy do etapu, w którym rozpoczynamy przedstawienie zarzutów. Natomiast chciałbym tylko powiedzieć, jaki będzie praktycznie rzecz biorąc zakres tego śledztwa, czym będziemy się zajmować. Ale zagrożenia karą tak właśnie wyglądają. Te zagrożenia byłyby znacznie surowsze, gdyby okazało się, że niestety w wyniku tego zdarzenia ktoś poniósł śmierć albo został poważnie zraniony. Tak jak powiedziałem, te oględziny będą powtarzane i jeżeli w toku kolejnych oględzin okaże się, że jednak niestety doszło do tego, no to oczywiście też ta kwalifikacja Ta przynajmniej wstępna, będzie się zmieniać. Ja po prostu jestem w stanie podać Państwu to, co dotychczas stwierdzono w toku dotychczas wykonywanych oględzin, ale zdajecie sobie z tego sprawę, co runęło na ziemię, na jakim obszarze i no oczywiście, że nie można wykluczyć, że ktoś pod tymi gruzami w tej chwili przebywa. Chociaż wykorzystanie tego specjalistycznego sprzętu, myślę między innymi o termowizji, no jednak mimo wszystko nie wskazało na to, żeby tam ktokolwiek pod gruzami wiaduktu się znajdował. Na razie śledztwo toczy się w sprawie, tak, rzeczywiście toczy się w sprawie tego właśnie sprowadzenia zagrożenia dla życia bądź zdrowia ludzi. No, możemy już właściwie wyeliminować, że nie stworzono zagrożenia dla mienia, bo to musi być mienie znaczne, prawda? To, że samochód jednej z koszalinianek uległ kompletnemu zniszczeniu, no to oczywiście wartość tego auta nie jest w pojęciu prawnym mieniem znacznym. Wszystko jest badane przez prokuraturę, bo to przestępstwo, proszę Państwa, należy do tak zwanych przestępstw powszechnych. Kto sprowadza zdarzenie powszechnie niebezpieczne? Więc to mogą być różne osoby współdziałające jakby na dotychczasowych etapach inwestycji. I na pewno będzie tutaj również analizowana kwestia przeprowadzenia procedury przetargowej i ewentualnie tego, czy komisja przetargowa chociażby doprowadziła do sytuacji, w której wykonawca później wszystkie wymagane projekty, harmonogramy i plany przedłożył, a potem czy one były właściwie wykonywane. Także krąg badania tej sprawy, jak Państwo widzą, jest dosyć szeroki. Są to wnioski wynikające z oględzin. Tak jak powiedziałem, na części południowej jedno z przęseł zostało odkute przez tych operatorów ciężkiego sprzętu i ono zapadło się, upadło spokojnie, nie wywołując niczego dalej. Sprzęt przemieścił się na północną nitkę wiaduktu i tam w zasadzie w trakcie odkuwania, kiedy ten sprzęt jeszcze pracował, doszło do sytuacji, że wiadukt zaczął się zapadać, ale niestety na całej swojej długości, która sięgnęła aż po skraj, czyli do ulicy Batalionów Chłopskich. Czy ta technologia przyjęta prac rozbiórkowych była właściwa, też oczywiście prokuratura będzie zobowiązana zbadać. Jak Państwo wiedzą, metody wyburzeń są różne. Czy przyjęto tu tę właściwą, będziemy chcieli sprawdzić i stwierdzić. Muszę powiedzieć, że w sytuacji, w której obecnie ta budowa się znajduje, będziemy jednak pamiętać, że wiadukt ten już wiele miesięcy temu został oceniony jako nieprzejezdny, w znacznym stanie zdegradowania, no i W tej sytuacji będziemy starali się zapytać, czy ktoś także uwzględniał to przy planowaniu robót rozbiórkowych. Stan techniczny tego wiaduktu na pewno powinien być brany pod uwagę w sytuacji, gdzie przyjmowało się taki, a nie inny sposób jego rozbierania. To jest zdaniem naszym dosyć oczywiste i postaramy się również to wyjaśnić. Nie stwierdzono, żeby na przykład operatorzy sprzętu zrobili coś niewłaściwie, wjechali, uruchomili urządzenia. Nie ma z ich strony najprawdopodobniej jakichś przekroczeń, jeżeli chodzi o technologię użycia samego sprzętu. Natomiast ogromnie zaskoczyło ich to, że ten wiadukt zaczyna się walić tak nagle i na całej swojej długości. Celem, do którego dążono, było przecież przekucie tylko części wiaduktu pewnego przęsła, krótkiego przęsła, które miało się spokojnie zapaść. Reszta wiaduktu natomiast miała stać dalej na filarach. Tymczasem zdarzyło się coś zupełnie innego.